Yo, cześć, siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Craft M C, czyli najlepszego survival S M P w Polsce. No i moi drodzy, w tym odcinku jest taka akcja, że ogólnie teraz byłem na wyjeździe, ja sobie właśnie wbijam na serwa, nie było mnie jakieś dosłownie, nie wiem, moi drodzy, trzy dni, może coś pokroju bardziej czterech, ale wchodzę na serwa, ja się po prostu, moi drodzy, zesrałem, jak ja zobaczyłem, co widzowie zrobili pod moją nieobecność. A konkretnie, moi drodzy, jeden widz, czyli Kubalonka, który po prostu w samym dosłownie centrum, w samym absolutnie centrum naszego miasta, naszego wielkiego imperium, postawił coś, co jest dość ekspensywnie drogie, jak na nasze tutaj standardy naszego miasta, ponieważ, moi drodzy, jak tutaj chyba każdy widzi, mamy tutaj takie budowle tylko z drewna właściwie, moja budowla jest z kleju, tu jest coś jeszcze z cegieł, a chłop walnął dosłownie cały olbrzymi wieżowiec marmurowy z kwarcu, no to się po prostu nie mieści w głowie, no spójrzcie, jakby, jaki jest kontrast pomiędzy moim pierwszym domkiem, który stoi w tym miejscu, a między tym olbrzymiem, jakby dosłownie po prostu to jest, moi drodzy, bez porównania, jakby w ogóle jedno wielkie X D. Przecież to jest olbrzymie, jakby to jest dosłownie tak duże, że nie jest jakkolwiek porównywalne z jakimkolwiek budynkiem, który aktualnie powstał w naszym mieście. Ja miałem takie, okej, spoko, wiadomo, że to jest tak, moi drodzy, właściwie na, na survivalu zawsze, że na samym starcie są takie budynki, bym powiedział, że takie bardziej skromne, takie mniejsze, a dopiero później są jakieś tam kwarcowe, jakieś wieżowce, jakieś wille, <clears throat> a tu się okazuje, że ja sobie wchodzę na serwa, a tu jest dosłownie taka wieża, jakby to jest taki olbrzym w ogóle, też spójrzcie, że jakie on tutaj ma grube w tym ściany, w ogóle, jakby serio te w ogóle kolumny, to jest naprawdę potwór, jeszcze takie ładne. <clears throat> No way! Czy takie ładne w środku w ogóle. Ej, ja w to nie wierzę, jakby widzowie, jakby naprawdę się po prostu nie mieści w głowie, nawet Endrody ogarnął. Skąd on to w ogóle wziął na ten survival, powiedzcie mi? Jakby, ja wiem, że na Craft M C jest sporo takich e, fajnych opcji jak skrzynki, jak generalnie sklep, ale skąd on wziął Endrody? Że można je sobie jakoś po prostu kupić w sklepie? Można, ale jedna sztuka kosztuje dwa tysiące baksów. Ile ja mam w ogóle, czekajcie, balance? <clears throat> Ja mam tylko dwieście trzydzieści tysięcy, więc dość mało w sumie, okej, ale spójrzcie, jakie to jest w ogóle wszystko ładne, ty. Nie wiem, czy to jest tylko i wyłącznie jego prywatne, czy jest taki nam, tutaj ogólnie takiego naszego użytku publicznego, ale generalnie, jak na budowlę w ogóle, czemu tu nie ma wejścia na wyższe piętra? Aha, bo jest winda, okej, <laughs> nieważne, okej, nie było tematu. <clears throat> Czy to jest tylko i wyłącznie jakiś, tutaj, czekajcie, to jest jakiś, może jakiś, tutaj, nie wiem, podpis, coś takiego, to jest jakaś tylko skrzynka, ale nie ma tu jakiejś tutaj takiej tabliczki informacyjnej, co jest w środku, co nie? Bo to jest takie proste, że, że, że sobie powstało, ale bez takich konkretów, więc okej, niech będzie, ale no kurde, no jakby to jest tak duże i to jest tak drogie, jakby pomyślcie sobie, w ogóle czekajcie, wait, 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 ile kosztuje stack kwarcu? Czy go tutaj w ogóle można kupić? Czy tu w ogóle mo-, można go jakkolwiek zakupić? Chyba nie. Czyli on to musiał wszystko, moi drodzy, sam wykopać na netherze, jakby No ja tego nawet nie skomentuję, okej? Jakie wyro w ogóle olbrzymie, co jest? Jakie ładne! Jakby to jest też tak bym powiedział, że mega minimalistycznie. Mi się to generalnie mega podoba, jakby ten taki w ogóle sta- style, że jest tutaj tak minimalistycznie, jakby się to mega, mega podoba, więc serio mega propsuję, stary. Mega propsuję. Jakby to się nie kończy, to ma jeszcze więcej pięter. <clears throat> No jakby no way. To w ogóle w tym miejscu byłoby sto razy ładniej, gdyby, gdyby na przykład tutaj byłaby taka przerwa, że byłyby takie tutaj właśnie trzy puste okienka, że można było sobie wyjść, wiecie, więc tak w sumie taka moja rada od Elvisa, ale bez tego byłoby też spoko, że też byłby teraz tutaj właśnie po prostu, po prostu ładny widok, co nie? Ale no, jest konkretnie, jakby serio. Ja teraz też chyba będę jakiś tutaj swój, swój wieżowiec na naszym e, serwerze stawiał, ale miałem takie, no kurde, no chyba będę pierwszy, co nie? A tutaj mnie ziomek, jak mnie nie było, totalnie wyprzedził, też spójrzcie wyżej, jakby, co? <clears throat> No way! No way, że on zrobił mapę naszego świata! <clears throat> No nie gadajcie, czekajcie sekundkę, wiecie co? Może zaraz po prostu jakoś dajmy właśnie większy F O V i sobie obczajmy, w którym miejscu jesteśmy. Więc teraz tak, tu jest ten wieżowiec, tu jest domek Virtinixa, tu jest coś tam z Netheru, e, tu jest mój domek, tu są, widzę, że te nasze drzewa sosnowe, świerki. Tu jest domek Miss Lampa, tu jest farma bambusów, to jest to miasto, widzę, które jest obok, które w ogóle jest jakieś, widzę, że mega duże, ej, jakby co jest? Ono jest też serio dość masywne, myślałem, że ono jest, jest mniejsze o wiele, a co jest serio, widzę, że spore. Tu w ogóle nie byłem ani razu, więc co to w ogóle jest jakaś mieścina, kurde? To jest chyba też jakieś po prostu miasto innego widza. <clears throat> Ej, co jest? A w tym miejscu? Ej! Nie! Ja chyba wiem, do kogo to należy, moi drodzy. Ja chyba wiem, do kogo należy ta kraina. Jakby już nawet nie patrząc po prostu, moi drodzy, na budynki, po samym kolorze wiem, kto to zbudował, naprawdę. Ja już wiem, kto to postawił. <clears throat> Też w ogóle w tym miejscu jest cała w ogóle wyspa widza. Jakieś miasto, ej, serio. Mega, ale to mega sztosiwo. Mi się to mega podoba. W ogóle mi się też podoba, że to jest tak bardzo w moim stylu. Bo właśnie takie mamy tutaj dekoracje z jakichś lampek, stoły, świeczki. To jest mega, myślę, że w moim stylu budownictwo, więc najbardziej bardzo to propsuję. Więc jakoś może teraz polecimy lekko wyżej. Mamy tutaj nawet widzę piętro z portalem. Nie, to jest piętro bez portalu, ale z ogniskami po prostu. Jakby czemu to nie ma portalu do e, Netheru? To by się myślę, że mega ładnie wkomponował w ogóle. Co? To jest mój Ender Chest, takie to nie warto, to jest jakiś mega mocny item, ale to jest tylko moje, więc spoko. Ale no generalnie mocna pułapka z jakąś magmą widzę, więc spoko. Ale co jest, powiedzcie mi jeszcze wyżej, co jest tutaj jeszcze wyżej, bo to się nam jeszcze nie kończy. Trzeba widzę tutaj parę pięter. Co to jest za obraz? Co to jest? I taki obraz to ja pierwszy na oczy widzę. Ja wiem, że jestem na, na, na tej nowszej wersji Minecrafta takim bardziej nowym graczem, ale co to jest za obraz w ogóle? <clears throat> Kanał Elvisa, no i klasa, byku, no i klasa, no i klasa, super, super, elegancko, fajnie, ale no kurde, nawet telewizor zrobił jakby, no nie, no nie, to jest za mocne, jakby on tutaj przemyślał wszystko, jakby spójrz, on to absolutnie przemyślał każdy szczegół, naprawdę. <clears throat> On tu wszystko ogarnął, tu jest nawet kibelek! Nie gadajcie, <clears throat> no nie gadajcie, on nawet zrobił kibel, nie?
Nawet kibel zrobił, nawet o tym pomyślał. Nawet zamknąłem teraz, widzę, że klapy niechcący, więc nie, nie chciałem, jak to było serio niechcący. No po prostu no way, czy to jest już właściwie wszystko, powiedzcie mi. To jest jakieś jeszcze może wyższe piętro, jakieś tajne na przykład. Ej, coś tu, ej, coś tam faktycznie będzie. Czekajcie, coś tu jeszcze widzę, że jest do góry. <clears throat> Więc też tak może teraz obczajmy na szybko. Coś tu faktycznie jeszcze jest, widzowie, więc wait, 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 powiedzcie mi, okej. Jakaś coś, coś informacja. Do wynajęcia trzy piętra. Co dwa dni płacicie mi osiemset baksów i możecie tutaj mieszkać i zaprojektować sobie te piętra za złe warunki, możecie zostać wyrzuceni. Okej, szczerze, moi drodzy, mega fajna w ogóle opcja, ale no generalnie jest dość drogo, jakby w sumie, ale czy to jest aż tak drogo, jak na własne piętro w wieżowcu, na jakimś serio wyższym piętrze, <clears throat> to szczerze, chyba nie jest jakoś tam mega drogo. No wiadomo, że jest tak lekko drogo, ale nie ma tragedii, jakby szczerze, no mogło być gorzej, moi drodzy, jakby mogło być serio gorzej, więc styl, warunki myślę, że dość fajne. A to jest, powiedzcie mi też na, na, na samej górze, wait, wait, co jest na samej górze tego wieżowca? To jest też tutaj mega ciekawe, więc sekundka. Co jest na samym szczycie, powiedzcie mi, ale tutaj serio myślę, że tak w okolicy się nam mega dużo jakichś miast rozwinęło, jakby serio, widzowie, to się tutaj porobiło dość dużo, ale fajnie w ogóle to jest na górze, ej, co jest? Oj, komuś się chyba skończyły panele, moi drodzy, komuś się chyba skończyły, więc no cóż, no cóż, ale generalnie mega fajny styl, e, oceniam tak szczerze, dycha na dychę, bo mi się to serio mega podoba, ale no kurde, no szczerze, chyba sobie nawet w takim wieżowcu jakieś piętro ogarnę od, od, od Kubalonki i teraz sobie ogarniemy swój własny apartament, to byłoby szczerze, szczerze myślę, że mega mocne. No i warte poświęcenia, jakby co jak co, pomysł jest serio zacny. W ogóle czy to jest jakaś może woda też, bo tam zaraz do niej zejść, powiedzcie mi. Czy ja od tego nie umrę, widzowie? <clears throat> eee, czy ja od tego nie umrę? Raczej jest na nie umrę, więc może spróbujmy tam skoczyć, ale kurde boję się, nie ma żadnej wody. E, ewentualnie sobie kupmy wiadro. Czy to już w ogóle to jest taka opcja, żeby sobie kupić, czy nie ma takiej możliwości? Czekajcie. E, barwniki, minerały, e, dekoracje. Chyba tutaj nie ma wody w sklepie, żeby sobie zakupić, więc o tyle myślę, że lipa. Ale spoko, jakoś sobie poradzimy. Czekajcie, czekajcie. O kurde, o kurde! Ło, żyję! Żyję! Więc po prostu teraz w momencie spróbujcie kanał z dzwonkiem i też po prostu bądźcie na bieżąco. A w kolejnym odcinku ogarniemy sobie najlepszy apartament na tym serwerze, moi drodzy. Żeby do tego tutaj po prostu mógł każdy, ale to serio każdy pozazdrości, więc dziękuję wam, moi drodzy, właśnie bardzo gorąco. Ja byłem Elvisoo, siemaneczko, leczko największe, przeogromne, potężne. Yo!